Zapraszam Was dziś na pilates dla osób zaawansowanych. Możemy zaczynać. Zacznijmy dzisiaj na stojąco, ze stopami ustawionymi na szerokość naszych bioder. Weźmy wdech, sięgnijmy w górę, patrząc za dłońmi i z wydechem 3 razy wolniej opuśćmy ręce w dół. Szeroko wdech. I z wydechem długi, spokojny ruch rękami w dół. Wdech i wydech. Jeszcze tylko raz w górę. I teraz z wydechem już zroluję w dół, czyli broda do klatki, plecy maksymalnie zaokrąglone do końca. I tutaj się zatrzymajmy. Przenieśmy ciężar ciała trochę do przodu, czyli lekko na palce. Pamiętajcie, że ręce nie muszą dotykać podłogi. Jeśli nasz maksymalny zakres jest wyżej, to trzymamy dłonie w powietrzu. Z wydechem napniemy mięśnie brzucha, wrócimy w górę, nie cofając bioder, to jest ważne. Jeszcze raz wdech. Z wydechem w dół, zaczynając od głowy, rolujesz swobodnie do końca i wracamy. Spięty brzuch, kręg po kręgu do góry. Ostatni raz w ten sposób, szeroko i z wydechem zroluj w dół. Wracamy. I teraz już w nieco trudniejszej wersji. Unieśmy ręce do góry, patrząc przed siebie, podnieśmy pięty wysoko. Im te pięty będą wyżej, tym będzie nam ciężej. I teraz zacznijmy rolować w dół z głową między rękami, utrzymując pięty wysoko, jedno i to samo tempo. Kontrolujemy ruch. Ważne, ręce nie sięgają do podłogi, nawet jeśli to jest nasz zakres. Wracamy w górę, prowadząc dłonie w przód, ponad głową, do pionu. I na sekundę połóżmy pięty, rozluźnijmy ręce. Jeszcze raz. Do góry wdech, unoszę pięty i roluję w dół. Duże palce u stóp wciśnięte w podłogę cały czas. Pamiętaj, głowa między rękami. Jak jesteśmy w dole, to patrzymy za siebie, nie na stopy. I wracasz ręce przodem do końca w górę i szeroko bok. Jeszcze jeden. Do góry weźmy wdech. Zaangażuj brzuch i roluj w dół. Patrz za siebie, pamiętaj. Wracasz ręce przodem Do góry i rozluźnimy. Teraz już stojąc na całych stopach weźmy wdech i zrolujmy tylko w dół do końca. Tu się zatrzymamy. Wykonamy małe ruchy biodrami na boki w prawo i w lewo. Utrzymując kolana proste, szyję mamy rozluźnioną. Zatrzymam teraz biodra, złapię za łokcie i poprzenoszę klatkę raz w prawo, raz w lewo. Zatrzymajmy na środku, puśćmy łokcie i teraz uprzyjmy dłonie o matę, przejdźmy ręka za ręką w przód do podporu. Dłonie na szerokość barków, stopy szerokość bioder i z tej pozycji od razu wyjdziemy sobie do trójkąta. Pamiętajmy zwłaszcza na początku treningu, że warto zgiąć kolana, żeby wyprostować plecy, chyba że mamy dobre zakresy, no to od razu kolana proste i pięty dążą w dół. I wracamy balans przód. Weź wdech, z wydechem w górę, odepchnij się mocno od rąk. Przód i wydech w górę. No to jeszcze 3. Wdech i z wydechem biodra w górę, patrzymy na stopy. Ostatni raz. I wydech stop. Na sekundę połóżmy sobie kolana, rozluźnijmy stopy. Wyjdźmy rękami do przodu, zbliżmy klatkę, głowę w dół. I dodajmy do tej pozycji małą rotację, czyli z wydechem prawy bark zbliżam do podłogi i zmiana lewy. Ważne, żebyśmy łokcie utrzymywali proste. Jeszcze dwa razy. I ostatni. Dobrze, zatrzymajmy na środku, przybliżmy sobie dłonie, wróćmy klatką w górę. Jeszcze raz do pełnego podporu, czyli prostuję nogi w kolanach. Wychodzę w górę do trójkąta. I teraz stabilizuję głowę, cały czas będę patrzeć na stopy. Sięgam prawą dłonią do zewnętrznej kostki lewej, chyba że mi ciężko, to mam dłoń na łydce. I wracam, nie ruszając głową, lewa do prawej. Przytrzymaj. I wracasz. Jeszcze raz. Skos.
Powrót. I ostatni. Skos, biodra wysoko. Powrót. Obniżamy biodra. Jedna pompka, taka idealna. Wdech. Wolno, wydech do góry i wracamy do trójkąta. Troszkę szybciej skos i wracam. Skos. Zawsze dąż do kostki. Wydech. Jeszcze raz. Biodra w dół i pompka. Wdech. Do góry wydech i wracamy. Trójkąt. 4 razy kostka. Pamiętaj, stabilny bark. Głowa się nie rusza. I ostatni raz. Skos. Biodra w dół. Spięty brzuch. Wdech. Wydech do góry. I trójkąt. Jeszcze tylko raz. Sięgasz. Ostatnie powtórzenie. Skos. W przód. Porządna pompka. Dół. Góra. I teraz już zupełnie w dół do leżenia na brzuchu. Prostujemy sobie nogi, prostujemy ręce do przodu. Skierujmy głowę w dół i z wydechem na razie same ręce w górę. I wracamy. Same nogi. I wracamy. Ręce i nogi. Ręce i nogi. No to jeszcze 4, 3 i ostatni raz. Ok, rozluźnijmy. Przeniesiemy sobie teraz dłonie w okolice naszej klatki. Stopy leżą na podłodze. Cofamy barki. Uniesiemy klatkę na wdechu. I z wydechem się rozhuśtamy, czyli ręce dążą w przód, stopy do góry. I ostatni raz hamuję, przyciągam dłonie i siadam na piętach. Odpoczną plecy, wyciągniemy ręce w przód i wykonamy sobie tą serię jeszcze raz. No to co? Wróćmy do podporów. Od razu do trójkąta, wydech. Ustaw się wygodnie i sięgasz 4 razy. Skos, skos. Ostatni raz. Przechodzę do pompki. Pamiętajmy wąsko. Łokcie przy żebrach. Wracam w górę i 4 skosy. Wydech.
Plecy proste cały czas. Obniżamy biodra. Pompka. W górę i wracasz, wydech. Jeszcze dwa razy. Skos. Pompka. W górę i ostatni raz. Podnieś biodra, skos. 4, 3. Ostatni raz. W przód. Jedna porządna pompka. Powrót. I teraz już do leżenia na brzuch, w dół. Wyciągam sobie nogi, przygotowuję ręce. Od razu będziemy się bujać, wykonamy sobie 10 powtórzeń, ok? Czyli cofnijmy barki, unieśmy klatkę, wdech i z wydechem ręce w dół. I ostatni raz. Przyciągamy ręce, odepchniemy się, wrócimy na pięty. Przerwa kolejna i jeszcze jedna taka seria przed nami. Dobrze, to zapraszam do podporu. Od razu biodra w górę, jesteśmy w trójkącie. No i zaczynamy sięgać skos. I wracasz. Daleko dłoń do kostki. Biodra w dół, pompka. Do góry i trójkąt. 4. Super, druga pompka. W górę i wracamy. Trójkąt. Skos. Pompka. Wydech góra, wracasz biodra wysoko i jeszcze dwa razy. Kostka. Pompka, jak najlepsza. Wydech góra. I już ostatni raz. Cały czas patrz na stopy. 4, 3, No i pompka jedna. A teraz już do leżenia, do końca. Luz, wyciągamy sobie nogi. Zaczniemy się huśtać. Starajmy się znaleźć jak największy zakres ruchu, czyli cofamy ręce, unosimy klatkę, bierzemy wdech i z wydechem ręce dół, nogi jak najwyżej. I ostatni raz rozluźniamy. Przejdziemy sobie do leżenia na plecach, czyli obróćmy się tyłem do maty. Na razie przyciągnijmy sobie lewe kolano do klatki, prawą nogę wyprostujemy i zatrzymajmy. Dodamy wyprost lewej nogi w górę. Możemy złapać nieco wyżej za łydkę, cały czas stopa flex, czyli pięta dąży aktywnie do sufitu. I jeszcze moją wyprostowaną nogę przeniosę lekko w prawo, czyli staram się ustawić stopę ponad prawym biodrem. Ugnijmy kolano i zmieńmy stronę. Czyli prawa noga do klatki, lewa leży. No i do wyprostu stopa flex. Też mogę przenieść ręce nieco wyżej, tylko pamiętajmy, żeby głowa została na podłodze. Przenieśmy stopę lekko w lewo, nad lewe biodro. Dobrze, rozluźniamy. Przeniesiemy ręce za głowę. Obie nogi uniesiemy w górę. Jak będziemy w stanie, to utrzymamy kolana idealnie proste. Jeśli nie, to pozwolimy sobie na lekkie zgięcie. Tylko pamiętajmy, żeby kolana były ustawione nad biodrami. Łokcie trochę zamykam, z wydechem wykonuję spięcie mięśni brzucha, łopatki jak najwyżej i wracam do góry. Wydech i na wdechu powrót. I tutaj się nie spieszmy, tylko wykonajmy takie efektywne spięcia, czyli mocny wydech, jak unosisz klatkę i spokojny powrót. Góra.
I wracamy. Jeszcze. Wydech. I wracasz. Ostatnie 3. I jeszcze tylko raz. Wydech. Ok. No to co? Sięgnę dłońmi w górę, złapię za prawą nogę, lewa w przód i w dół. Uniosę łopatki wysoko, patrzę za tą nogą, która jest przy podłodze i z wydechem wykonuję dwie zmiany ustawienia nóg. Wydech, wydech, wdech, wdech, wydech, wydech. Cały czas patrzymy przed siebie, brzuch spięty i łopatki wysoko. Przyciągaj nogę lekko do siebie i pamiętaj o oddechu. Wdech i dwa ruchy na wydechu jeszcze. Ostatni wdech, wydech na dwa, zatrzymajmy. Złączmy nogi, utrzymajmy jeszcze w górze, ręce szeroko. Dociskam łopatki do ziemi, pięta mocno dopięte i teraz na wdechu przenoszę nogi w bok. Najdalej jak potrafię i wracam. Druga strona, wdech i wracam. Głowa tak ustawiona, żebyśmy widzieli stopy i powrót. Pamiętajmy, że nogi nie spadają w przód. Pracujemy tylko i wyłącznie na boki. Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. Szukamy jak największego zakresu ruchu. I zatrzymajmy. Weźmy wdech, ręce tył. Z wydechem sięgniemy rękami w przód, niesiemy łopatki. Jeszcze ostatni wysiłek, patrzę przed siebie, obniżam nogi w dół. Nie muszę do ziemi i wracam. Wdech i w górę, spięty brzuch. Dół i wracasz. Ostatnie dwa. Ostatni ruch. I teraz z kontrolą w dół. Położę nogi, stopy flex i zroluję wydech do siadu, tak żeby wykonać skłon. Rozciągnijmy nogi, plecy, odpocznijmy tutaj. No i powtórzymy naszą serię. Jeszcze zupełnie luźno połóżmy sobie ręce na podłodze, po zewnętrznej stronie od naszych nóg. Rozluźnijmy stopy, szyję i możemy bardziej zaokrąglić plecy.
Dodam do tego małe ruchy na boki, prawa, lewa strona. Zatrzymajmy na środku, stopy flex, ręce wracają za głowę. Kręg po kręgu przejdziemy do leżenia na plecach. Powoli. I teraz po kolei unieś jedną nogę, drugą, łokcie lekko zamknięte. Patrzę na stopy i z wydechem unoszę łopatki jak najwyżej i wdech, wracam. I wracam. Mocne spięcia, góra. I wdech, spokojnie, dół, wydech. Jeszcze góra. Im wyżej podnosisz łopatki, tym lepiej. Ostatnie 4. I ostatni raz. Dobrze, prostujemy ręce, łapiemy za jedną nogę, druga w dół. Rozciągnij górną nogę, weź wdech i z wydechem dwie zmiany. Raz, dwa, wdech i wydech. Cały czas stabilnie na macie. Nie uginamy kolan. Ostatnie dwa. I ostatni. Dobrze, zatrzymaj nogi, złącz mocno. Ręce szeroko, pięta do pięty i zaczynam w bok, wdech i wydech, nogi wracają. Druga strona. Dociskamy koniecznie łopatki do podłogi, wdech i wracasz. Jeszcze wdech, jak najdalej stopy i wracamy. Ostatnie dwa. Dokładny ten ruch i ostatni. Zatrzymaj, ręce w tył. Weźmy wdech. Z wydechem jak najwyżej. Patrz przed siebie i zaczynasz nogi w dół. Raz i do góry. Wydech, jak wracamy.
I ostatni raz. Super, z kontrolą. Odkładam nogi, stopy flex i roluję w górę. Do skłonu jeszcze raz, jedna, druga ręka i klatka w dół. Odpoczywamy. Unieśmy sobie powoli klatkę, ugnijmy kolana, ustawimy stopy razem, załączone podeszwowo. Na razie otworzymy kolana maksymalnie, wykonamy skłon, czyli sięgniemy rękami w przód, głowa pochylona w dół. Teraz weźmy wdech, z wydechem zaczniemy rolować w dół, tylko tutaj lekko zamknijmy sobie kolana. Patrzymy na stopy, utrzymujemy je na ziemi i przechodzimy do leżenia. Ręce zostaną w górze i wracasz wydech. Podwijamy miednicę, dopiero na końcu otwieramy kolana na maksa i sięgamy w przód. Jeszcze raz. Kolana lekko w górę i z kontrolą. Bardzo dokładnie roluj w dół. Wydech do góry. Do rozciągnięcia i kolana szeroko. Jeszcze jeden w ten sposób. Kolana w górę. Wolno roluj wdech i wydech. Do przodu. No to utrudnimy. Zacznijmy na razie z lewą ręką za głową, prawa prosta. Też trochę unoszę kolana i roluję. Lewy łokieć utrzymujemy szeroko i wracasz w górę płynnie. Wydech, wydech, wydech. Na końcu skłon. Ręce zostaną w tym samym ustawieniu i jeszcze dwa razy. Pomału w dół. Wracamy. Wydech sięga. Prawa ręka aktywnie do przodu. Ostatni raz. Bark nisko. I wydech w górę. Wykonajmy skłon. Tutaj zmieńmy sobie stronę, czyli prawą rękę przeniosę za głowę, otworzę łokieć dokładnie w ten sam sposób 3 razy. Roluj dół i wracamy. Pilnujmy, żeby w trakcie tego rolowania nie prostowały nam się kolana, nie? Czyli nie wysuwamy stóp do przodu, utrzymujemy je cały czas w tym samym miejscu. Dół, wydech, powrót do przodu i jeszcze tylko raz. Pomału w dół I wydech do siadu. Jak usiądę, to wyprostuję obie nogi do przodu, sięgnę jak najdalej. I teraz przejdę w lewo, uniosę prawy bark, tak jakbym odsuwała prawy bark od mojego kolana i biodra. Jeszcze druga strona. Tym razem lewy bark wysoko. No i wróćmy do centrum. Sprawdźmy, czy teraz jesteśmy w stanie sięgnąć mocniej w przód. Z wydechem powoli do góry, głowa na końcu. No i przejdźmy sobie do siadu, takiego, który jest dla nas wygodny. Weźmy głęboki wdech. Rozluźnijmy się zupełnie na wydechu, czyli warto pochylić głowę, rozluźnić barki. Jeszcze raz góra, szeroko, wydech do samego końca. I teraz wdech, zostawimy sobie dłonie otwarte, długi wydech. No i super, brawa dla Was, dzięki i do zobaczenia.